Cześć, witajcie. Moi drodzy, dla dzisiaj przygotowałam dla Was znowu wzór, wzór dla początkujących. Nie boję się tu znowu powiedzieć w stu procentach dla początkujących. Wzór tak zwany waflowy. Wzór z przeciągniętymi nicia, przeciągniętą nitką, z, ze zdjętymi oczkami. Wzór, który składa się z czterech rzędów albo z czterech okrążeń, bo możecie ten wzór również robić na pięciu drutach, skarpetki na przykład, czy rękawiczki, jak również kominy, jeżeli robicie na okrągło z, na, na drutach z żyłką, albo na dwóch drutach, tak jak ja tutaj robię ten przykład dla Was. Tak wygląda jego prawa strona, tak wygląda jego lewa strona. Słuchajcie, to jest bardzo, bardzo, jest troszeczkę grubsza włóczka, ja tutaj wzięłam, czwórkami robiłam. I jest bardzo puszysty, jest bardzo przyjemny w dotyku, jeżeli zrobicie to troszeczkę grubszą włóczką. Ja teraz, zanim zaczniemy robić to na dwóch y, drutach, chciałabym powiedzieć Wam, jeżeli macie kartkę i długopis, to sobie zapiszcie, yy, powiedzieć Wam, jak robić ten wzór, jak robić te cztery okrążenia. Okrążenia to znaczy, ja w tej chwili powiem Wam, żebyście sobie zapisali, jak robić to yy, w okrążeniach. A więc nabieracie liczbę oczek podzielną przez trzy. Jeżeli robicie tak jak ja na dwóch drutach, to macie liczbę oczek podzielna przez trzy plus jedno oczko dla symetrii plus dwa oczka brzegowe. Jeżeli robicie na okrągło, to macie tylko liczbę oczek podzielną przez trzy. Nie macie tych dla symetrii, nie macie tych brzegowych. I pierwsze okrążenie przerabiacie wszystkie oczka na prawo. Drugie okrążenie. Robicie pierwsze oczko lewe, następnie dwa oczka przenieść z lewego drutu na prawy, nie przerabiając nić przed robótką. I to powtarzać do końca, aż dojdziecie znowu do pierwszego y, oczka. Trzecie okrążenie. Jedna, y, jedno oczko prawe, dwa oczka lewe. Raport zakończony i znowu powtarzacie. Jedno oczko prawe, dwa lewe. Czwarte okrążenie. Jedno oczko przenosimy bez przerabiania z lewego drutu na prawy, nić za robótką.
Następnie dwa oczka lewe. I to powtarzacie. Jedno zdjąć, nić za robótką, dwa lewe i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko. Więcej nie muszę Wam na temat tego y, wzoru powiedzieć, jeżeli chodzi, jak będziecie to robili na pięciu drutach czy na drutach z żyłką. My robimy teraz razem na dwóch drutach, a więc robimy rzędy, nie okrążenia, tylko rzędy. Jedno oczko zdejmujemy, to pierwsze to jest oczko brzegowe. Ja je zdejmuję, nie przerabiam. Wy, jeżeli znacie inną metodę, to róbcie tak, jak yy, robicie to, czy tak, jak nauczyliście się. Pierwsze oczko brzegowe zdejmuję, a następnie wszystkie oczka przerabiam na prawo. Na prawo wbijając się pod przednie ścianki. Wszystkie oczka w pierwszym rzędzie przerabiamy y, jako prawe oczka. One tu schodzą z drutu, później zobaczycie w którymś y, kolejnym, tam w drugim rzędzie, na przykład już zobaczycie, że one schodzą Wam z drutu, tutaj te dwa oczka jako lewe, ale pomimo tego przerabiacie je na prawo. Przerabiacie te oczka na prawo. Oczko brzegowe na lewo. Odwracacie robótkę i jesteśmy w drugim rzędzie. W drugim rzędzie. Pierwsze oczko zdejmujemy. Kolejne oczko, pomimo tego, że znowu schodzi jako lewe oczko z drutu, przerabiamy na prawo. Kolejne dwa oczka, które są tutaj na lewym drucie, nić jest za robótką i te dwa oczka przenosicie bez przerabiania na wasz prawy drut. Oczko prawe. A więc widzicie, to jest, było przed raportem, to jedno oczko tutaj dla symetrii i następnie macie jedno oczko prawe i dwa zdejmujemy, nić za robótką. I powtarzamy w ten sposób raport. Dwa zdejmujemy, jedno na prawo. Dwa zdejmujemy, jedno na prawo. Dwa zdejmujemy, jedno na prawo. Pamiętajcie tylko, że jeżeli robicie w rzędach, jak przenosicie te oczka bez przerabiania, to nić musi być za robótką.
Jedno prawe, dwa przenosimy. I znowu jedno prawe, dwa przenosimy i jedno prawe. I u mnie jest już oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i jesteście w trzecim rzędzie. Rozpoczynam oczkiem brzegowym i następnie mam jedną pra-, jedno prawe oczko i dwa lewe. Jedno prawe, dwa lewe. Prawe, dwa lewe. I tak dalej. W ten sposób robicie tylo, taką ilość y, raportów, jaka potrzebna jest Wam na Wasz projekt. Popatrzcie, tutaj to oczko schodzi jako lewe z, z drutu, ale my je przerabiamy na prawo. Te oczka tu schodzą jako prawe, pomimo tego przerabiamy je na lewo. Tym się nie przejmujcie, róbcie tak, jak Wam to tutaj pokazuję i mówię. Najlepiej to sobie wszystko na kartce zapiszcie i zobaczycie, że już po którymś tam razie, po którymś tam rzędzie już będziecie to robili bez patrzenia na kartkę. I ostatnie oczko jest oczkiem prawym i oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i jesteśmy w ostatnim, czwartym rzędzie i rozpoczynamy oczko brzegowe. Następnie kolejne oczko bierzemy nić przed robótkę i to oczko przenosimy bez przerabiania z lewego na prawy drut. Nić za robótkę. Kolejne dwa oczka na prawo przerabiamy i powtarzamy. Nić przed robótkę, oczko przenosimy bez przerabiania. Nić za robótkę, kolejne dwa oczka przerabiasz na prawo. I znowu nić przed robótką, oczko przenosimy bez przerabiania, dwa oczka przerabiamy na prawo. Nić przed robótkę zdejmujemy, przenosimy bez przerabiania, dwa kolejne oczka przerabiamy na prawo. I tak do końca Twojego y, rzędu. To jest teraz rząd czwarty, ostatni. Rząd piąty rozpoczynacie znowu od pierwszego rzędu. To znaczy robicie tak samo jak pierwszy rząd, same oczka, y, cały, cały rząd robicie oczka prawe.
Później znowu drugi rząd, trzeci i czwarty. I to wszystko zakończone. Ja jeszcze z Wami zrobię to do końca. Zobaczcie, i znowu ostatnie przenoszę i oczko lewe, to jest oczko brzegowe. To wszystko, moi drodzy. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest bardzo fajny, bardzo ciekawy naprawdę wzór i przede wszystkim bardzo łatwy. W stu procentach mogę powiedzieć, że nadaje się dla tych z Was, którzy są początkujący. Życzę Wam miłej soboty i spotkamy się znowu w poniedziałek. Na razie, cześć.